Muszę celownik ustawić.
Uhuhu.
Co muszę?
Zobaczę.
Jeden mid jest. Wychylił.
Już nie ma.
Celownik muszę sobie ustawić.
Mój zależ, fajnie.
Rampa.
Fajnie. No, na pewno dużo zobaczę przez tego smoka.
Under.
No. Okej. Okay. No nie!
Under drabinkowy.
Będą wchodzić od konektora.
Okej, dobra, dobra.
Jak ty nagrywasz, czy co? <laughs> To ja się muszę skupić, żeby, wiesz, wyjść na cheatera i w ogóle. <laughs> Last mid chyba był. No weź mi jawkę, proszę cię.
Brawo.
Kupię ci jawkę.